Nauka. Czy warto? Czy warto się poświęcać? Czy nie lepiej latać z dziewczynami, z chłopakami, palić trawę, pić wódkę, uprawiać seks? Ja tego nie robiłem. Siedziałem tutaj w bibliotece, mazałem coś po tablicy. Jestem samotny, ale szczęśliwy. To książka, którą napisałem. Doświadczenia profesora Jacka. Dlaczego Jacka? Moje nazwisko nie ma znaczenia i tak go nie przekażę, bo nie mam związku ani dziecka. To wszystko, co wyekstrahowałem ze swojego życia. Wyciągnąłem krew, którą połączyłem z dźwiękiem mojego serca i wszczepiłem ją sobie z powrotem razem ze speedometrem, który sprawia, że wiadomo, jak szybko chodzę. Powiecie, to nie ma żadnego znaczenia, jak szybko chodzisz, jesteś samotnym, żałosnym człowiekiem. To prawda, ale to mam. Moje serce jest ze złota. To wyekstrahowana miłość. Miłość, której nigdy nie dałem, ani nie zaznałem. Miłość do dziecka, miłość do psa, miłość do kobiety. Spójrzcie, jak się zmienia. Alkohol jest moim problemem, przyznaję to. Ale jest też moją jedyną przyjaciółką, a może przyjacielem, sam nie wiem. Ta gula samotności, która rośnie mi w gardle, znika. A rano mleko. Chcecie słuchać więcej o moim życiu? Wiem, że nie chcecie, ale jesteście zamknięci w pomieszczeniu. To jedyny sposób, żeby ktoś się mną zainteresował. Spójrzcie na to. Ten kamień to mój kamień nerkowy. Wiecie, jakiej wielkości są normalnie kamienie? Są malutkie. Ten urodziłem sam. Przez cewkę moczową. Trwało to trzy tygodnie. Bardzo mnie to bolało. Czy ktoś, czy ktoś mi pomógł? Nie. Nikt mi nie pomógł. Włączyłem głośno radio i po prostu krzyczałem. Krzyczałem w wannie. Jestem samotny, samotny. Zobaczcie, ta moczowa skała jest tak przesycona samotnością, że aż zakłóca radio. To smutny los. Jest tyle planet, jest tyle osób, jest tyle kształtów. Nie bądźcie samotni. Nie zaczynajcie się uczyć. Nie poświęcajcie wszystkiego do samorozwoju. Bawcie się, pijcie wódkę, żyjcie. To lista mieszkań, których nie wynająłem i lista osób, których nie poznałem. Nie warto. Nie warto i jeszcze raz nie warto. Życie to pułapka. Zaprezentuję to wam. Spójrzcie tylko. Życie to pułapka, w którą warto wejść. Więc przestań się chronić. Pułapki są wszędzie. Wsadź w nie śmiało rękę, złap się na coś. Nawet jeżeli łapiesz się na dziecko, trudno. I tak życie jest ważniejsze. Twoje nasienie rozbije się o nasienie innych osób i będzie cię więcej. Ktoś cię zapamięta. Będziesz żył. To są moje oczy. Wyjąłem je sobie, a te namalowałem na powiekach. Dlatego nigdy nie mrugam, bo wyjąłem sobie oczy. Słuchajcie, jestem zdesperowany. Jest mi smutno. Proszę was, proszę was, żyjcie. Żyjcie, choćby miało boleć. Choćby was mieli okraść i pobić. Na miasto. Już. Jest sobota. Miłego dnia. Tak, jest wielu takich jak wy.
Głową. Warto żyć. Konkludując, to jajeczko wysyłam wam. Każdy z was dostanie wychodząc stąd takie jajeczko. I bawcie się, bawcie się, bo Mazowiecka jest tylko jedna. Pow, pow, bum, dyskoteka gra, D J jest już za płytami, a my tańczymy, tańczymy z obcymi ludźmi i dzieje się, bo o tym jest życie. Ta wielka eksplozja, która jest jeszcze przed wami. Nie jest za późno, póki żyjemy, póki kolejny dzień wstaje, bo przyjdzie dzień, w którym dzień nie wstanie. Nie wstanie wtedy, kiedy nuklearny holokaust zabierze nas wszystkich. Dlatego warto jest żyć teraz. Nie wszystko jest wieczne. Na pewno nie młodość, na pewno nie czas. Konkludując, kupcie moją książkę, zadzwońcie pod numer, który pojawia się na ekranie. Jeżeli numer nie pojawia się na ekranie, to znaczy, że nie płaciłem abonamentu za numer i domena wygasła. Dlatego trzeba <laughs> znaleźć mnie osobiście i kupić ode mnie książkę. Mój adres: Planeta Ziemia. Trzymajcie się. Krzysztof Dziubak, wielki brawa!